Jedna zmiana. Nauczanie domowe, pierwszego kwietnia. Ewangelia według świętego Jana, rozdział trzynasty, wersety od pierwszego do piętnastego. Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, wiedząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później to będziesz wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy nie będziesz mi nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: I jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole i rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Ciekawe, że w czasie ostatniej wieczerzy relacjonowanej przez Jana nie ma słów ustanowienia, natomiast jest gest umycia nóg. Związek Eucharystii ze służbą, związek Eucharystii z postawą, która oznacza troskę o człowieka, o tego, który jest obok mnie. I widzimy, że Jezus próbuje nauczyć Piotra: Piotrze, trzeba służyć. A Piotr: nie, nigdy to nie będzie, ty nie będziesz mi nóg umywał, co to jest, nie zgadzam się. A Jezus mówi: nie rozumiesz tego. Chodzi o to, że Eucharystia ma ciebie nakłonić do służby. Jeżeli tego nie zrobisz, jeżeli nie będzie w tobie tego przełożenia od Eucharystii do służby, nie będziesz miał udziału ze mną. Ja jako Chrystus, sługa pański, pokazuję, że ofiaruję siebie na Eucharystii i ofiaruję siebie w codziennym życiu.
Ty masz się nauczyć służby. Inaczej nie będziesz miał udziału ze mną. Komunia oznacza realizacja służby w codzienności wynikająca z tego właśnie ofiarowanie siebie, ofiarowania siebie na mszy świętej. A wtedy Piotr mówi, oto całego mnie teraz tak wykąp. I Jezus mówi znowu Piotrowi, Piotrze, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyś zmienił jedną rzecz. Najpierw Piotr nie chciał nic. A jeżeli zorientował się, że trzeba coś zmienić, no to teraz ja zmieniam wszystko. Nie. Ty masz nauczyć się, że ta Eucharystia ma zmienić jedną rzecz w tobie. Tę, która oznacza służbę. Na przykład dla mężczyzny, kiedy wracasz do domu, pozmywaj naczynia. Może nigdy tego nie robiłeś do tej pory, ale tę jedną rzecz zmień. Jedną, nie wszystkie. Wracasz do domu, może nigdy nie odrabiałaś zadań ze swoimi dziećmi. Teraz to zrób. Przestań narzekać na sąsiadkę. Naucz się cierpliwości, by piętnasty raz wytłumaczyć coś dziecku. Przyjdź dziesięć minut wcześniej do biura, żeby się przygotować do pracy. Posprzątaj swój warsztat, bo na przykład nikt tego nie robi. Jako ksiądz bądź cierpliwy w kancelarii. Przestań narzekać na parafian. Organizuj małe grupy biblijne w swojej wspólnocie parafialnej. Może niechętnie idziesz na lekcje online. Może nie czytasz Ewangelii. Może rutynowo podchodzisz do nabożeństw i modlitw. Może nie przykładasz się do przygotowywania kazań. Może nie rozmawiasz o poważnych sprawach z żoną. Może nie doceniasz męża. Zmień jedną rzecz. Nie bądź jak Piotr, który powie, a nie chcę. No naucz się, że z Eucharystii wynika zmiana służebna. Zmień tę jedną rzecz. Mniej graj na telefonie, szybciej wracaj z pracy, powiedz najbliższym miłe słowo. Jedną rzecz. Jeżeli się nie uczysz przełożenia z Eucharystii na służbę, nie będziesz miał udziału z Jezusem.